Siema, siemaneczko, chcę wam przedstawić instalację hydrauliczną, która występuje u mnie w domu. W domu jednorodzinnym parterowym. I tu mamy przedstawioną P E X, P E X, które zostaną połączone przez zaprasowanie. Dlaczego zostały połączone poprzez zaprasowanie? Ponieważ wcześniej były obtynkowane, rury nie leżały na posadzce, więc ci, którzy budowali, znaczy, no inaczej, kurde, wyskoczyło mi z głowy, cementowali ściany, no normalnie, no spontaninie to nagrywam, więc pokazuję tutaj, tu mamy obieg, obieg zamknięty ciepłej wody, która wychodzi aż od pompy ciepła po rozdzielacz, no od pompy ciepła, która tam bufor ciepła znajduje się, nie, tam nam grzeje wodę i cały czas mm, tłoczy to wodę w, w tych rurkach, nie? Żebyśmy mieli ciepłą wodę oczywiście. Bez ciepłej wody to wiadomo, że mamy zimną wodę, nie? Mogę tu sobie mm, wykorzystać, omijając to wszystko i zamontować ogrzewacz w szafce do ogrzewania. Poprzez odkrącenie termostat wyłapuje zimną wodę, zaczyna nam grzać ciepłą wodę, zakręcamy, przestaje, ponieważ no nie, nie łapie, że to mm, zimna woda leci, nie? Wiecie, o co chodzi po prostu. I tu mamy główne połączenie wszystkich rurek, które nam schodzą tutaj do pompy ciepła, tak zwanej lodówy. Powiem, że to lodówa tam będzie, nie? E, tutaj sobie puściłem te rurki, tak jak widać, duże zapasy sobie podawałem. A później hydraulik przyjechał, poobcinał to wszystko, pozaprasowywał, więc, więc ja tu robiłem trzy dni, hydraulik przyjechał na jeden dzień, wziął kasę, pojechał, nie? Tak to mogłem sobie na spokojnie wiedzieć, jak to zrobię, jak to będzie wszystko wyglądało, nie? Hydraulik mi pomagał, bo to znajomy jest, więc wszystko mówił, co i jak, jak połączyć, jak rzucać te rurki i tak dalej, nie? I że mam pozostawiać tam po metrze i tak dalej. Szybka robota, szybka praca, bezstresowa, normalnie, elegancja, Francja. Ja rzucam, ja wszystko, mm, tak zwane te, te rury peksa rzucam i on przyjeżdża i połącza i wszystko gra i buczy. No i tutaj kibel to on też obsadzał, znaczy to rura od kibla, bo się bałem wykuć, żeby tynku nie zbić po drugiej stronie ściany, nie? To ja tego się nie dotykałem, on to robił. Tak samo tutaj mamy Wyjście na, na ogród. Tutaj będzie woda na ogród szła, to tak samo. Tutaj łatwa sprawa jest, że przez ścianę ma przechodzić, ponieważ e, zostało ucięte, a nie zostało wymierzone, ile tam ma wyjść do góry i tak dalej, nie? No to to lipa była odwalona. No ale tak to jest, jak samemu się robi. Nie jest się hydraulikiem, a chce się zaoszczędzić parę złotych, nie? No i tak to bywa. W życiu na budowie, no, wszystkiego nie dopatrzymy się, nie będziemy wiedzieć co i jak. Po prostu tu mamy duro zestaw, ale mm, tutaj akurat ile jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, a jeszcze mi zbrakła jedna, jedna sztuka. A dlaczego jedna? Przedstawię w dalszym filmach. Ponieważ filmy nie są wrzucane na bieżąco. Wszystko jest już zrobione już dawno, a filmy dopiero po jakimś czasie wpadają, nie? Jaki okres jest tych filmów? Okres jest filmów do miesiąca czasu. Co widzicie, to już dawno jest zrobione i, i ho, ho, ho. Jeszcze innych dużo rzeczy. No i dobra, sobie tutaj spacerujemy, oglądamy. Nagrywam, znaczy się wam, co, co jest i od czego jest. Taka praska zaciskowa, ona kosztuje około trzech tysięcy złotych, więc no, samemu się nie opłaci. A ta ręczna to się bałem, że nie zaprasuje mi tak jak trzeba, nie? Ale daję radę, zaprasuję, uwierzcie, zaprasuję. Ale jak ja mam wydać pięćset złotych, no to mi nie warto wydawać. Tutaj mamy, co było kupione na fakturze. Faktura to i tak nie moja jest, <laughs> tylko hydraulika, więc dlatego pokazuję ją. Co ile kosztowało. Ile kolana kosztowało, wiadomo, kolana wszystkie można zwrócić, nie? Tutaj tak samo brane było i przywiózł mi, że żebym, wiecie, opłacił to wszystko. A ile to kosztowało? Cała hydraulika kosztowała pięć tysięcy sześćset. pięć tysięcy sześćset złotych plus jego robota. dziewięćset złotych, no musiał coś tam poprawić po mnie, wiadomo. Nie wszystko sam człowiek umie. No, kartka dosyć sporała, nie? Po dwóch stronach. No i tutaj było towaru za pięć tysięcy sześćset. I mówił, że mogę tam zwrócić niektóre pierdoły, na przykład jak skrzynka, rozdzielacz i tak dalej, nie? Ale dobra, niech już zostanie, opłacę, nie? Hajs, hajsy są. No to niech zostaną, nie? I tu mamy nazwę firmy. Firma jest I K M A. Tutaj wkładamy i zaprasowujemy sobie bezproblemowo. Polecam, naprawdę fajne. Fajne trójniki do zaprasowania peksa. Więc to wszystko i zapraszam na kolejne filmy. Elo, cześć, trzymajcie się.